Były prezydent Filipin wylądował w Holandii, gdzie zostanie przekazany do Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze. Rodrigo Duterte może odpowiadać za śmierć nawet 30 tysięcy osób. Dzień przed jego przybyciem został zatrzymany na lotnisku w Manili po przylocie z Hongkongu. Przed Trybunałem zgromadzili się zarówno protestujący, jak i zwolennicy byłego prezydenta.
We're in remembering the time during his administration that basically gave a blanket immunity and encouraged this culture of terror for anyone who was suspected for a drug as a drug user, and there was no due process at all. There were 30,000 people who were killed randomly without due process. Among them, more than 100 were children.
Duterte będzie przetrzymywany w kompleksie więziennym ONZ. Po zatrzymaniu może zakwestionować jurysdykcję sądu oraz dopuszczalność sprawy. Choć Filipiny nie są już członkiem Międzynarodowego Trybunału Karnego, domniemane przestępstwa miały miejsce przed wycofaniem się Manili z Trybunału.